Troszeczkę na początku muszę to powiedzieć, że wielu z Was miało taki jakiś opór w przyswajaniu wiedzy matematycznej. Mam nadzieję, że w życiu nie będziecie żałować. Popatrzcie przez chwilkę na minutowy, taki śmieszny filmik.
W ogóle tego nie nagrywaj.
Przyjrzyjcie się dokładnie, bo będę pytać.
Cyferki nas otaczają. Cyferki nas otaczają, jak w Matrixie. Matrix. Mm.
No właśnie, tu na końcu macie temat dzisiejszej lekcji. Matematyka nie kończy się w szkole. Przekonacie się o tym, że matematyka towarzyszy nam całe życie, od narodzin po śmierć. Cały czas z tą matematyką mamy do czynienia. Pomyślcie tylko sobie, gdybyśmy wzięli dzień od rana, gdybyśmy wzięli nasze nawet narodziny od początku, gdzie nawet w brzuszku matki jesteśmy mierzeni, ważeni, przesłuchiwani, ile uderzeń, czy dobrze, czy źle, czy za dużo, czy za mało. E, rano rzeczywiście, ile czasu potrzebujecie, o której godzinie mam wstać, jak długo spałem, czy to mi wystarczy, ile zjem, ile kalorii dziewczyny liczą, tak, codziennie. Także będziecie teraz niedługo, niektórzy, słyszałam, pójdą do pracy, czy będziecie stolarzem. Ważne, żeby wiedzieć, jak deskę przemierzyć, obliczyć, ile będę potrzebować. Murarz, malarz.
Hmm?
Właściwie nie ma zawodu, w którym by nie było matematyki.
Hmm?
Na każdej rzeczy i w każdym momencie ta matematyka, matematyka jest bardzo ważna.
Zobaczymy, co się zrobi.
Będziecie musieli sobie radzić w życiu niedługo. Tutaj pojawiło się brutto i netto. Czy ktoś przypomina sobie, co to znaczy, jak podpisujemy umowę, zawieramy jakąś umowę o pracę? Brutto czy netto? W całości suma to jest co? Brutto czy netto? No właśnie. Netto to jest to, co dostajemy na rękę. Brutto to jest to, co mamy napisane w umowie. Zapamiętajcie i przed każdym podpisaniem umowy pomyślcie o tym. O tym, jak się będziecie rządzić z pieniążkami, które zarobicie, na co ile stracić. Rodzice jeszcze trochę przestaną was finansować, podejrzewam. Każdy grosz będziecie musieli sami rozplanować, zaplanować i wiedzieć, na co stracić. No dobrze, ale dosyć tych kazań. Życie wam pokaże i przekonacie się o tym wszystkim sami. Mam jeszcze do was takie trzy pytania. Może pierwsze pytanie. Kto jest najlepszym matematykiem? Jak myślicie? Czy ktoś wie, kto jest najlepszym matematykiem?
O, proszę, jest jedna osoba, która się zgłasza. Dostaniesz może sama.
Ale to musi pani.
Ja będę trzymała.
Najlepszymi matematykiem na świecie są kobiety. Ponieważ dodają sobie obrody, odejmują lata, mnożą dzieci, no i dzielą łoże małżeńskie z mężem.
No dobrze, a jak w takim razie żegnają się matematycy? Jak się żegnają matematycy?
Panu pani nie chce!
Proszę bardzo, zgłasza się uczeń. Jak się żegnają matematycy?
Cześć, jak się masz i nie czekać, matematyko.
Ja ci jeszcze, ja się z tobą jeszcze policzę.
Jak się to jeszcze zobaczę.
Ale tak już zupełnie na wesoło, jak matematycy zapraszają się na wódkę? Ktoś wie? Chodź. Tak? Z kim idziesz? Z kim idziesz, powiedz. Pokaż.
Kolego.
Który? No to co powiesz?
Bo dzielimy ze procent, bo zamienimy ze y, pro, tych procentów na promile.
Pokaż. Dobrze, zamienimy, co? Procent. Dziękuję bardzo, kochani. Pamiętajcie już teraz, że matematyka nie kończy się w szkole.